Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych i zagramy kolejny raz w grę Good Pizza, Great Pizza. Na początek obejrzę reklamę, także małe cięcie, takie cięcie. Okej, także moi drodzy, lecimy z nim. Satysfakcja, dobry stosunek sera do sosu, świeżo, okej. Okay. Z kukurydzą trzy sztuki. Hej, dasz radę zrobić mi pizzę pełnoziarnistą z kukurydzą, pragnąłem takiej ostatnio. No i co, moi drodzy, zrobimy sobie pizz trochę. Yy, musimy zrobić tak dla dostawców. Hmm, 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 hmm. Dobra, dla dostawców. Teraz te pizze dla dostawców tam wsadzimy do pieca, ale najpierw... A, i bez sosu miało być. Potrzebuję dwóch pepperoni, ale jedną bez sera. Mhm. Dobra. A, bo mamy max pizz tutaj w piecu, nie zauważyłem, sorry. To nie tak patrzę, co, co te pizze tak nie, nie idą. Zerknę, co to za pizze są tutaj dalej. Dwie z pepperoni.
Takie szybkie robienie pizz. Nawet bardzo. Proszę. Ale ta pizza jest, ale ta pizza jest doskonała. Okej. Przyjechał, a przyjechała dostawczyni. Proszę bardzo. Z pepperoni. Wegetariańskich nie róbmy, bo to się nie opłaca. Chcę pizzę z kukurydzą, taką jak, jak mają w Japonii. Chciałem, że nie ma wielu pizzerii, gdzie przygotowują pizzę z kukurydzą idealnie. Dobra, teraz do dostawców. Szybko kroimy. Może pod koniec drugiego dnia w tym odcinku kupimy właśnie coś nowego, jakąś dekorację, czy co? Może będziemy mieli akurat fundusze na to. Może złote monety w przyszłości będzie można wymieniać na e, <laughs> Boże, na dolary, chciałem powiedzieć diamenty. Coś mi się po pomyliło. O rany, ten zapach czuć za rogu. Muszę spróbować pizzy pepperoni i z kiełbasą. Spotkać kiedyś kogoś, kto nie, nie lubi pepperoni i kiełbasy? Są szaleni. Proszę bardzo. Wiecie co, moglibyśmy, jak już kupimy te dekoracje fajne, e, albo jakieś tutaj, pod, nie podłogę, tylko coś tam, jakieś rośliny, to moglibyśmy e, zafundować sobie piec nowy. <clears throat> Nie, tej pizzy nie chcę robić. No już dwieście dolków mamy. Poproszę dwie pizze z krewetkami. Och i porządnie chrupiące.
Okay, mega chrupiące, czyli po prostu wpuścić drugi raz pizzę i, i będzie dobrze. Właśnie po nagraniu odcinka z Good Pizza, Great Pizza, tego, którego teraz nagrywam, to nagram dla was jeszcze chyba dwa odcinki z, z Paper punka io trzy D. Czyli, czyli no tam Paper punka io trzy. Tamtej mapki. Tam następne mapy tam chciałem nagrać. Tak jak ty, super. Zawsze jem kurczaki, pizzę sobie co. Okej, pizza serowa z kurczakiem przeci-, przecięta tam na pół. To też szybko się robi w miarę. Jeżeli szybko zrobimy tę pizzę, to będziemy mogli obsłużyć jeszcze jednego klienta. W sumie to nie, nieważne jak ten, jak są, mam zrobić dwa kawałki, to nieważne jak, jak, jak to przetnę. Byle jak wystarczy przeciąć i już będzie na pół. Dwa kawałki. Tak, sos, sos jest przypadkowo, przecież sosu się nie daje do pizzy. No co wy. Te, chcę pizzę połową boczek. Bo, połowa boczek i kiełbasa. Mhm. O, a połowa pepperoni i szynka, okej. No, mówiłem, że zdążę jeszcze jednego klienta obsłużyć. Miałem rację. No i taki ten dzień wychodzi dziewięć minut średnio, z tego co widzę.
No to moi drodzy, trochę się w tej grze pobawimy, w sensie będziemy musieli naprawdę dużo tych rzeczy kupować, dużo tych dolarów, yy, dużo pieniędzy w sumie tutaj yy, oszczędzać na te różne yy, dodatki, co chcemy kupować. Obrzydliwie. Okej. No cóż, moi drodzy, co to co zarobiłem poszło na naprawę podgrzewacza. Obejrzę reklamę. Okej, reklama obejrzana. Yy, zadowalająca. Ser i sos, i, i ser i sos dobrze połączone, chrupiąca. Jaki ser? Przecież tu sera nie ma na tej pizzy. Słony żeglarz dwie sztuki. O, słony żeglarz dwie sztuki. No. Czy możesz mi dać serową pizzę z bakłażanem? Tutaj przygotuję jeszcze dla, na pizzę dla dostawców. Yy, pizzę. Baka, bakłażan, szybko. Bakłażan tu jest. Bakłażan, yy, papryka, cebula, pieczarki. I oliwki, tak? Pieczarki i kurczak. Okej. Mm, myk. I tu szybko robimy pizzę dla dostawców. O, przynajmniej przygotujemy podstawy. Ups. No i szybko dajemy tę pizzę. Pizzę dla dostawców dokończymy zaraz. Bez komentarza, ok. To się stąd. Chcę pizzę, chcę, chcę pizzę, chcę sos, ser, coś spalonego, coś mi... Kurde, czego ty chcesz? Moją pizzę z boczkiem i cebulą. Boczek i cebula, szybko.
No cóż, jeżeli tak dalej klienci będą narzekać na coś... Ci klienci narzekają na pierdoły. Jeżeli oni tak dalej będą narzekać, to ja naprawdę będę tutaj bankrutem w tej grze. To jest matematycznie idealna pizza, no okej. Tobie mówimy do widzenia od razu. <laughs> Moja mama zawsze robiła pysznego kurczaka pieczonego razem z zapiekanką kukurydzianą i boczkiem. Tym jej gotowanie potrzebuje dużych kawałków. Mam pizzę na cztery części, czyli po prostu yy, kurczak, boczek i kur kukurydza. Kurczak, boczek i kukurydza. Czek, yy, boczek. Yy, czy jest jakaś tutaj pizza jeszcze taka ciekawa w miarę? Nie, tylko tę jedną pizzę zrobimy dla nich. Znaczy w sensie to jedno zamówienie, tam dwie pizze były. Ten lepszy piec naprawdę może nam się przydać. Ale najpierw jest do kupienia miernik szczęścia klienta, który również może okazać się potrzebny. No, przydatny w sensie. Kupię wieprzowinę. Nie zawracaj sobie głowy sosami, serami lub rybami. Po prostu chcę wieprzowinę, wieprzowe produkty na cieście. Okej. Czyli gościu chce po prostu e, mięsne produkty po prostu ze e, świni. Okej, myślę, że tak będzie okej. <laughs> Nie, często mówię okej, to po prostu jak nie, nic nie dzieje ciekawego w grach, nie, nie chcę, żeby po prostu nuda film była na filmie i dziwna cisza, no to tak mówię i to po prostu. Czy zdążę, czy wyrobię się w pięćdziesięciu? Wyrobiłem się, okej.
Przynajmniej dostawcy zawsze dają dużo pieniędzy. Hej, nie masz gniazdka, które mogą nadać te, prawda? Tak. Dziękuję. Kukurydza to corn po angielsku, natomiast oni corn to haha, proszę jednorożca. Na pizza z serem i kukurydzą. Okej. No najlepsze to nie wiem, co to jest, pizza. Nie wiem, co idzie w skład najle- pizzy najlepszej. Kiedyś próbowałem zrobić tę pizzę dla dostawców i wyszedłem na, na minus przez to. Noż ty idziesz pizzą drugi raz. Ale spokojnie, moi drodzy, będziemy naprawdę dużo na plusie. Kurde, zawsze te powiadomienia takie głośne. Podobno połączenie sera i sosu pomidorowego na bakłażanie jest smaczne, ale nie odwrotnie. Pizza z bakłażanem serowa. Jak się ludzie zawsze pytają o nowy składnik, to ja już wiem, że chodzi im o bakłażana. No przynajmniej teraz, moi drodzy, mamy sporo kasy, bo mamy dwieście dolków. E, musimy mieć co najmniej trzysta dolków, żeby kupić miernik szczęścia klienta plus pięć procent. Potem kupimy e, za czterysta pięćdziesiąt dolków bodajże był. Tutaj w ogóle też chciałem kiedyś kupić gotówkę. Zobaczcie, że w sumie tysiąc siedemset pięćdziesiąt kosztuje, no na przykład jakbym chciał kupić sześćset pięćdziesiąt dolków, no to kurde czterdzieści pięć złotych. Może nie za dużo, ale tak kurde wydawać pieniądze na grę, no też nie za bardzo. Czy pizzę z kukurydzą, ale chcę je w połączeniu z ciastem pełnoziarnistym, okej. Ale teraz zamówienie fajne. Szybko myk. Patrzcie, dziewięćdziesiąt procent, a ja już skończyłem pizzę. Teraz tylko je wystarczy upiec, prze-, przeciąć i drugi raz włożyć do pieca i będzie gituwa.
No, z dwadzieścia dolarów na pewno dostaniemy na piwku za tę pizzę. No, tylko dziesięć, dobra, pomyliłem się, ale sporo, dziesięć dolków na piwku. Ej, co wy takie głośne powiadomienie. No i zobaczcie, ulepszenia. No i dwieście pięćdziesiąt dolarów kosztuje to. Co mówiłem? To jest naprawdę dużo tych automatów. Potem po automatach coś jest jeszcze tutaj. Też szersza lada, dłuższy dzień. A tu wszystko ma, mam już tutaj, co tu jest. Następny dzień. Na razie nic kupujemy. Czekajcie, obejrzę reklamę. Okej, jesteśmy. Kolejny dzień. Ta pizza była tak dobra, że, że, że zapomniałem o wegańskiej katastrofie. Jaka wegańska katastrofa? No pizzę z bakłażanem chciałeś to... A, trochę źle ułożyłem, dlatego. Z wegetariańską... Wegeta-, <laughs> wegetariańską, Boże, wegetariańska... Wegańska z szynką. No tylko z szynką akceptuję. Trzy pizze z kukurydzą, ale chcę je w połączeniu z ciastem pełnoziarnistym. Użyję je do pieca dwa razy. Jakie duże zamówienie na już to sam start. Czekajcie. Pyk. Ups, co ja zrobiłem tam? Zrobię teraz szybko pizzę z szynką.
Gdzie to te ziarna, które wystają poza pizzę? O ja cię kręcę. Hmm, hmm, Pudełka, pudełka raczej zmieniać nie będziemy, bo ono jest za fajne. Na mojej pizzy chcemy ku, ku, kurczaka i to... Aha. Pizzę z kurczakiem i kukurydzą. Nie mamy nie kroić. No, a drugi raz puszczę, zawsze będzie pizza lepsza. Zawsze większy napiwek będzie, a napiwek oznacza oczywiście więcej pieniążków, które na pewno naprawdę nam się teraz przydadzą. Gra i fan, fanfarę zwycięstwa. Otrzymałem doskonałą pizzę. Mogę dostać jedną pizzę z cebulą i jedną z, z pepe kiełbasą? Możesz. Jedna pizza z cebulą, jedna pizza z pepe i kiełbasą. Okej. Myk. Czekajcie, cięcie. Zaraz. Chwi- Proszę. Okej, lecimy dalej. Zawsze marzyłem o pójściu na pizzę Kona, nie mogę wierzyć, to jestem tu. Takie jest ręce. Pół za następny był Andrzej jest do świętowania, proszę.
No to już pizza, moi drodzy, zaraz będzie zrobiona. Nie będziemy puszczać jej drugi raz, bo nie wystarczy nam czasu. Masz, masz taką, zadowolisz się taką pizzą byle jaką. To takie dobre, spoko. Podobno połączenie ser, ser, no bakłażanie jest smaczne, jest smaczne, ale nie odwrotnie. Aha, pizza serowa z bakłażanem, okej. Możesz ty... No, bo chciałem przesunąć, ale mój koleżka złapał składnik niepotrzebnie. Myślę, że moi drodzy, odcinki z Paper Yo trzy nagram póź-, trochę później. Ale będą nagrane, masakra. No co jest z tą pizzą? Ona jest jakaś upośledzona. Ona się sama teleportuje. To zostanie odebrana też pizza z szynką przez dostawców. Całkiem nieźle, kolego, całkiem nieźle. Jeśli ześlij mi pizzę z bekonem. Pizza z bekonem, okej, moi drodzy. Myślę, że moi drodzy, ta gra będzie trochę wychodzić trochę rzadziej na moim kanale, w sensie odcinki. Ale jak już będą wychodzić, to no tak nie wiem, co tydzień. Bo fakt, nagrywam często, ale nagrywam, to, że nagrywam, to nie znaczy, że wrzucam często. Wezmę pizzę z y, Supreme. Tak, wszystko od sosu do papryki. Wszystko od sosu do papryki, okej.
To co, mamy pizzę Supreme, proszę bardzo. Czy wystarczy czasu, żeby puścić ją drugi raz? Chyba tak, akurat może wyrobimy się w pięćdziesięciu procentach. Kurde, nie teleportuj się, ty małpo głupia. Będzie się teleportować pizza głupia. Mało zarobimy w tym dniu. Szybko tak wyrobię się, wyrobię się. Nie, zobaczymy podsumowanie zresztą. czterdzieści trzy dolki, no to sporo nawet. No i co, mógłbym sobie, moi drodzy, tutaj kupić to, ale no nie, mało, mało mi pieniędzy zostanie. Kupimy to, moi drodzy, w następnym odcinku. Miernik szczęścia klienta plus pięć procent, no bo zobaczcie, jakbym kupił sobie coś tutaj z tych dekoracji. Co jest najdroższe w obrazach? Za, za sto pięćdziesiąt dolarów. Widzę, coś jest. Ścianę mamy najdroższą, podłogę też. Pudełko mamy najlepsze, stoły. Właśnie stoły też chciałem kupić, moi drodzy, za stoliki, takie dwie, drewniane stołki za dwieście pięćdziesiąt dolarów i ciemny, okrągły stół za sto dwadzieścia. Myślę, że najpierw kupimy miernik szczęścia klienta. Czekajcie, reklama. Także, moi drodzy, wychodzimy. Wyjdź, jeżeli ten... No i dobra, dobra, moi drodzy, jeżeli ten film wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na, ja zapraszam was na, na poprzednie filmy, na, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, hej.